Horoskop dzienny dla wszystkich znaków zodiaku to doskonała szansa, by poznać przyszłość. Wskazówki w kwestii tego, co nastąpi, są szczególnie przydatne przed Sylwestrem. Sprawdź, co Cię czeka. Horoskop dzienny na 31 grudnia, czyli na Sylwestra i szampańską zabawę związaną z przyjściem nowego roku dla wielu znaków okaże się łaskawy. Dla innych natomiast sprawy przyjmą negatywny obrót. Jak więc prezentuje się horoskop dzienny na 31 grudnia 2018, czyli ostatni dzień roku i czas hucznych, suto zakrapianych imprez? Zobaczcie sami. Horoskop dzienny na Sylwestra. Oto najnowsze wróżby dla wszystkich zodiaków na najbliższe godziny. Koniecznie dowiedz się, co czeka Cię do końca dnia. Choć święta Bożego Narodzenia już za nami, wiele osób czeka miła niespodzianka. Horoskop dzienny dla barana. Barany tego wieczoru muszą przygotować się na niemiłą sytuację. Ktoś może powiedzieć wam coś niemiłego, ale tylko w wyniku sprzeczki bez intencji faktycznej obrazy. Nie bierz tych słów do serca, a wszystko będzie dobrze. Horoskop dzienny dla byka. Dziś w nocy wiele w twoim życiu może się zmienić, bądź więc gotowy na przyjęcie do swojego grona nowych ludzi. To oni mogą bardzo pozytywnie zamieszać i zmienić twoje życie na lepsze. Nie bój się, wszystko będzie dobrze, tylko daj im szansę. Horoskop dzienny dla bliźniąt. Nie wolno ci zapominać o najbliższych. Przygotuj się również na gwałtowną zmianę, ale wystrzegaj się pochopnych decyzji. Emocje spróbują wziąć górę nad rozsądkiem, ale nie daj się im ponieść. Weź wszystko na spokojnie. Horoskop dzienny dla raka. Raki czeka dziś nostalgia związana z poczuciem przemijającego nieubłaganie czasu i mogą poczuć się przybite.
Nie wracaj jednak myślami do porażek i przykrości, które cię kiedyś spotkały. Nastaw się na nowe wyzwania, którym z pewnością jesteś w stanie sprostać. Jeśli martwisz się czymś, wiedz, że sprawy się ułożą. Horoskop dzienny dla lwa. Wszystkie lwy muszą uważać, bo następnym razem taki numer nie przejdzie im płazem i dobrze wiedzą, o co chodzi. Musicie wziąć się w garść i uporządkować swoje życie, ponieważ może się ono wymknąć spod waszej kontroli. Lwie, skup się i nie dawaj się ponieść negatywnym emocjom. Horoskop dzienny dla panny. Uwielbiasz opiekować się rodziną i najbliższymi, ale musisz dać im też trochę przestrzeni, odpoczynku. Przez chwilę skup się na sobie i szampańsko baw się w Sylwestra. Nie martw się, twoi bliscy także zaznają świetnej zabawy. Horoskop dzienny dla wagi. Sylwester będzie twoim wielkim dniem. Czekają cię miłe niespodzianki, a ty sama slash sam zaskoczysz pozytywnie swoich znajomych i naprawdę im zaimponujesz. Horoskop dzienny dla Skorpiona. Skorpiony nie mogą wykazać dziś żadnego strachu. Ani kroku w tył, oto klucz do sukcesu. Macie dziś w sobie tyle energii, że musicie wykorzystać ją na doskonałą zabawę do białego rana. Sylwester należy do was. Macie niecodzienną okazję na osiągnięcie wielkiego sukcesu. Horoskop dzienny dla Strzelca. Dziś może zawieść was zdrowie, a wasze samopoczucie znacząco się obniży. Nie prowokuj losu. Jeśli nie masz ochoty na zabawę i nie czujesz się na siłach, odpocznij w domu. Horoskop dzienny dla Koziorożca. Przeszkody, na które napotykają ostatnio koziorożce, pojawią się i dziś. Nie są one jednak nie do pokonania i przy odrobinie wysiłku i skupienia wszystko się ułoży.
Trzeźwo oceniaj sytuację i nie daj się ponieść emocjom. Horoskop dzienny dla wodnika to, co cię trapi, zostanie dziś rozwiązane, a to da ci z kolei energię i siłę do świętowania nowego roku. Niewykluczone, że czeka cię również nowa, ciekawa znajomość. Horoskop dzienny dla ryb rzuć wszystko i zrelaksuj się, wyjdź na powietrze. Zanim udasz się na sylwestrowe przyjęcie, wykonaj jakąś pożyteczną aktywność fizyczną. Aby sprawy potoczyły się po twojej myśli, musisz inaczej do nich podejść. Zmień swoje nastawienie, a wszystko będzie w porządku.